Was na moim kanale, ja jestem Julka i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki lekki przegląd momio. Was zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji mojego kanału i do tego, aby zostawić też jeden mały komentarz lub coś takiego, bo dla mnie to ogromna motywacja. Więc teraz przejdę jeszcze raz na to i pierwszej osobie, która mi się świeci na górze, która da profil, post, daje dwa momo. No i jest to taka osóbka. Dostajesz dwa momo ode mnie. Kolejna osoba, odświeżymy sobie. I kolejna czwarta osoba, raz, dwa, trzy, cztery, dostaje momo, także dwa. Lubię tak losować, więc odświeżam sobie i osóbka pierwsza, niech będzie. O. Proszę bardzo. Dwa momo otrzymujesz ode mnie. Odświeżam i może osóbka 6, 7, 7. I osóbka 7 dostanie ode mnie jedno momo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Gratuluję. I dostanie ode mnie cukiereczki. I osóbka 10 teraz dostanie, w sumie nie 10, może 15. Osóbka 15 dostanie ode mnie tęczę. I tęczę. Momo tęczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Jezu, i 15. Cyk. I proszę Cię bardzo, możemy jeszcze w sumie dać ciasteczko, więc 15, no to 25 osobę, czyli 16, 17, Patty, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Więc pyk, ciasteczko leci do Ciebie. O, ktoś mi tutaj coś dał. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za momo. Wpiszę Cię później do listy, a Was zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. I z Wami się już żegnam. Do kolejnego. Pa! Buja.